Adam Roguski, Rzecz o Nieruchomościach. W tym odcinku specjalnym porozmawiamy sobie o rynku biurowym w różnych aspektach. Zapraszam na rozmowę z przedstawicielką Adgar Poland. A z nami w studiu Martyna Czarnota, Senior Asset Manager w Adgar Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O rynku biurowym zacznijmy rozmowę od pytania, no, do czego nam te biura są potrzebne? Jesteśmy w czwartym roku po pandemii. Czy można powiedzieć, że ten sposób świadczenia pracy już się na tyle skrystalizował, że z punktu widzenia zarządzającego nieruchomościami wiadomo, jak ten biznes ułożyć?
Generalnie odnosząc się do Pana pytania, widzimy, że nadal istnieją trzy modele pracy, czyli stacjonarny, zdalny oraz hybrydowy. Jeśli chodzi o hybrydę, to jest to model pracy, który jest najbardziej wybieralny. Około osiemdziesiąt dziewięć procent przedsiębiorstw wybrało właśnie tą formę. Nie możemy tutaj mówić jednak o jednej formie hybrydy. Spotykamy się z podziałami trzy na dwa, dwa na trzy, czasami w jednej organizacji, w każdym, w każdym zespole jest inny podział. Struktura jest bardzo ważna, natomiast przytaczając badania Deloitte'a, które przeprowadzone są we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, firmy, które wybrały już hybrydę, siedemdziesiąt procent wprowadziło hybrydę, ma już daną strukturę, natomiast trzydzieści procent w dalszym ciągu nad nią pracuje. Niepodważalna jest jednak kwestia potrzeby biur. Jeśli chodzi o tą potrzebę, to jest kilka takich aspektów, które warto tutaj wymienić. To jest możliwość kontaktu w czasie rzeczywistym, budowania relacji z naszymi współpracownikami. Ponadto łatwość w kontakcie przy rozwiązywaniu pewnego rodzaju problemów biurowych. Dodatkowo łatwiej zorganizować jakiś brainstorm. Dla osób, które wchodzą dopiero w daną firmę, no to wiadomo, że łatwiej się im uczyć od danej, od danych osób, które są na miejscu. Ponadto y, niektórzy uważają, że jeśli pracują w biurze, to łatwiej im oddzielić tak zwaną pracę od y, tej, tego czasu wolnego, czyli y, od życia prywatnego. Psycholodzy twierdzą natomiast, że młodzi ludzie, którzy mają kontakt z pracą biurową, poszerzają swój zasób kolegów i koleżanek na miejscu. Natomiast ludzie, którzy posiadają ro- rodzinę, łatwiej wychodzą z funkcji rodzic do funkcji pracownik. Co to daje też organizacjom? Ja myślę, że z, z perspektywy H R-u łatwiejszy jest onboarding i jakby przyjęcie nowego pracownika. Ponadto łatwiej buduje się przywiązanie do firmy i do jakby budowania marki.
Mhm.
Jeszcze chciałabym na koniec w tym zagadnieniu dodać, że na podstawie badań, które były przeprowadzane nie tylko po pandemii, ale przed pandemią, mówi się o efektywności pracy w biurze. I tak Women's America opublikowało raport w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie stwierdzono, że kobiety, ich efektywność pracy w biurze wzrasta o trzydzieści procent.
Mhm.
W dawnej erze można było powie-, można tak powiedzieć, że dominował taki model, że zawierało się długoterminowe umowy najmu, takie klasyczne powierzchnie, a ten coworking czy też powierzchnie flex, to była jakaś nowinka, coś, co się dopiero rozwijało. I chciałem się dowiedzieć na podstawie Waszych doświadczeń w ciągu tych ostatnich lat i Waszego portfela, czy zmieniły się jakoś znacząco y, oczekiwania najemców, jeśli chodzi o umowy, na przykład o okres właśnie obowiązywania, o, o powierzchnię, czy ona się zwiększa, zmniejsza, jak to wygląda?
Od dwa tysiące dwudziestego roku myślę, że najemcy zdecydowanie przy przedłużeniu i szukaniu nowego biura bardziej koncentrują się na celach swojej organizacji biznesu oraz na modelu pracy, który wybrali po pandemii. Zwracają szczególną uwagę na potrzeby swoich pracowników. Myślę sobie, że jeśli chodzi o naszych najemców Adgar Poland, niektórzy najemcy pozostali w tym tradycyjnym podejściu i przedłużyli umowę na trzyletnie okresy czy pięcioletnie okresy. Są też e, najemcy, którzy w dalszym ciągu nie wiedzą, w jaki sposób chcą funkcjonować i na przykład przedłużyli najem na okres dwunastu czy dwudziestu czterech miesięcy. Natomiast jest rzesza klientów w Adgar, e, która szuka rozwiązań elastycznych. Elastycznych w różnej formie. I to, co na przykład zrobiliśmy ostatnio, to wprowadziliśmy nowy koncept, który nazywa się Flexi Lease by Adgar, który umożliwia klientom wynajem przestrzeni w unitach. Ten unit może być z meblami albo bez, w zależności od preferencji klienta. Jest to um, też najem, który umożliwia korzystanie z takiej dosyć sporej części wspólnej, na których zorganizowane są sale spotkań o różnym charakterze. Czy to sale w takim tradycyjnym ujęciu, czy to fotobudki, czy to, nie wiem, kanapy, na których można odbyć nieformalne spotkanie. Są też stoły projektowe i duży nacisk kładziemy na rozwój tej strefy socjalnej, czyli kuchnia, jadalnia i tak zwany living room. To jest coś, czego najemcy ostatnio widzę, że potrzebowali, żeby podjąć decyzję o najmie. Po pierwsze, daje im to elastyczność w okresie najmu, czyli umowa jest zawierana na czas nieokreślony z możliwością wypowiedzenia. Po drugie, bojąc się zakupu mebli, bo nie wiedząc, jak będzie wyglądała ich organizacja za miesiąc, za pół roku, za rok, mogą wynająć unit na konkretną liczbę osób. Ponadto zyskują już gotowe strefy, które są fajnie umeblowane, fajnie zaplanowane z perspektywy designu, gdzie każdy pracownik odnajdzie coś dla siebie. Co się różni jakby pomiędzy tym najmem tradycyjnym a najmem elastycznym? Nie płacimy też z metra kwadratowego czynsz tradycyjny plus opłaty eksploatacyjne i media, tylko płacimy jakby per osobę, czyli stawka skumulowana jest jakby w stawce za osobę, oczywiście w minimalnym ujęciu unitu, który pomieści konkretną ilość osób.
To daje też swojego, swoistego rodzaju perspektywę dla danej organizacji, która może stwierdzić, że ich koszty będą generowane w danym momencie. Więc mamy taką odpowiedź. Oczywiście nie zapominajmy też o tym, że oprócz y, takiej opcji y, mamy też coworking Brain Embassy, w którym można wynająć i to hot desk, i to gabinet, i jakby można też y, znaleźć inną perspektywę pracy dla swoich pracowników. Wydaje mi się, że y, odpowiadając na te pytanie, możemy zauważyć, że najemcy różnorako podchodzą do tego tematu, natomiast na pewno elastyczność jest ważna i zarówno w okresie najmu, jak i kwestia rozliczenia ma tutaj znaczenie.
Mhm. No jakby tych wyzwań na rynku biurowym było mało, to teraz jeszcze wchodzi E S G, czyli zrównoważone budownictwo, zielone budownictwo. Budynki muszą być efektywne energetycznie, zwłaszcza w kontekście tego, co się dzieje na przykład teraz, tu i teraz z cenami energii, i przyjazne dla użytkowników. Jeśli chodzi o nowe budynki, no to deweloperzy jakby od razu stosują te, te parametry. No ale jest jeszcze mnóstwo starszych budynków, które wymagają pewnej modernizacji. No i to jest oczywiście z jednej strony inwestycja, a z drugiej strony no są też takie podmioty, które mają taką strategię właśnie inwestycyjną, kupować takie budynki, dostosowywać je do tych nowych czasów. Jak wy jako inwestor, jaką wy macie strategię w portfelu warszawskim? Macie dużo budynków na Służewcu, widziałem tam też nawet P D E T, czyli budynek z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
Zgadza się. Zgadza się, bardzo trafnie.
Jak ta strategia wygląda, jeśli chodzi o dostosowywanie tych budynków do nowych czasów?
Jeśli mówimy tutaj o Adgarze, myślimy o jakby długofalowej współpracy, długofalowym utrzymywaniu nieruchomości. Nasza polityka to właśnie długofalowość, dlatego też zakupując nieruchomości patrzymy na, pod kątem modernizacji i tego, jakby w jaki sposób nieruchomość wygląda obecnie, jakie standardy możemy wprowadzić, które już jakby powielamy z budynku na budynek oraz jaką ma perspektywę w, w długoterminowości. Jeśli myślimy właśnie o naszych nieruchomościach, to zdecydowanie wprowadzamy, tak jak powiedziałam, pewnego rodzaju standardy, które się już sprawdzają. Mam tutaj na myśli system parkingowy, który obsługuje nie tylko gości, ale ma możliwość wpuszczenia gości, ma możliwość wprowadzenia dostawców czy też kurierów na daną nieruchomość. Oczywiście mm, skłaniamy się do tego, żeby wymieniać pewnego rodzaju instalacje, które polepszają jakby stan i jakby który panuje na danej powierzchni. Myślę tutaj na przykład o chillerach, czy wymianie okien, czy wymianie rolet w budynku. Natomiast y, wprowadzamy również y, taką, tą, bym powiedziała, miękką część do nieruchomości. Myślę tutaj o na przykład społeczności Adgar, dzięki której najemcy mogą między sobą się kontaktować, mogą stworzyć ofertę sąsiedzką. Dodatkowo w ramach tej społeczności Adgar dajemy dużo fajnych szkoleń najemcom i różnych warsztatów. Zdecydowanie promujemy sport, więc tutaj liga piłkarska rusza za chwileczkę. Mamy możliwość skorzystania z zajęć jogi, dajemy też możliwość jakby biegaczom w ramach naszych zajęć z biegania, więc to jest taka ta miękka część, na którą też najemcy zwracają uwagę i myślę, że też wpływa zdecydowanie i będzie wpływać na ten S S G. Ponadto z perspektywy technicznej staramy się zawsze otworzyć lobby budynkowej, to znaczy staramy się usunąć bramki i przenieść jakby bezpieczeństwo do wind i dać taką wolną strefę, gdzie najemcy mogą po prostu sobie usiąść, poczekać, albo gość może poczekać na danego najemcę. Z perspektywy modernizacji znowu na parterach staramy się wprowadzić różnego rodzaju e, serwisy udogodnienia. Najczęściej jest to gastronomia, e, kioski, nie wiem, fitness, który się pojawia w budynku, więc e, to też ma znaczenie, jeśli chodzi o modernizację i dopasowywanie też do potrzeb klientów. Na pewno też stawiamy na nasze modele elastyczne, czyli z perspektywy biznesu staramy się, aby w danym kompleksie oprócz tradycyjnej formy najmu znalazł się, znalazł się jeden z naszych konceptów, zarówno elastyczne Flexi Lease by Adgar, czy też Coworking Brain Embassy.
Mhm. Tutaj mówiłem o tym wzroście kosztów eksploatacyjnych, wzroście kosztów energii. Z punktu widzenia zarządzającego nieruchomościami, jakie to są wyzwania, jak tutaj w pewien sposób ulżyć najemcom?
Z perspektywy opłat eksploatacyjnych i szacowania tych kosztów na pewno przydaje się własny zespół, który my posiadamy. To nie jest też tak, że my te koszty ograniczamy i jakby redukujemy obecnie ze względu na wzrosty, tylko od lat już przyglądamy się im, staramy się tworzyć taki budżet i tak go szacować, żeby nie był bardzo uciążliwy dla naszych klientów, przy czym zachowując standard w budynku. To jest jakby rzecz nadrzędna, że przyglądamy się temu i mamy zespół, tak? Drugą rzeczą jest na pewno wprowadzenie pewnego rodzaju zasad ograniczania kosztów, które mogą wyniknąć na przykład z harmonogramów pracy urządzeń, czyli staramy się dopasowywać pewne harmonogramy do funkcjonowania nieruchomości i wówczas czy to światło, czy to nastawy klimatyzacji w pewnym momencie się wyłączają, żeby nie chodziły dwadzieścia cztery godziny na dobę. Korzystamy oczywiście z rozwiązań technicznych, takich jak perlatory, czyli ograniczania zużycia wody. Wymieniamy baterie na automatyczne, żeby nie przydarzyła się sytuacja, kiedy to, nie wiem, najemca zostawia kran otwarty na całą noc.
Ostatnio w jednym z naszych budynków jakby też testujemy kontaktrony, czyli takie urządzenia, które z automatu wyłączają klimatyzację, jeśli ktoś otworzy okno. Myślę, że ważnym elementem w, jakby w redukcji kosztów opłat eksploatacyjnych na pewno jest edukowanie najemców, żeby oni byli częścią tego całego procesu i wiedzieli, jakby co powoduje ich wzrost albo co powoduje jakby nadużycia z ich strony, więc to jest rzecz nadrzędna. Tak jak mówię, programy czasowe, czujki ruchu, to są rzeczy, które cały czas wprowadzamy, staramy się na to zwracać uwagę. Mamy też jeden aspekt marketingowy, który obniża opłaty eksploatacyjne, czyli jeśli mamy możliwość wprowadzenia reklamy osób trzecich z zewnątrz, za którą dostajemy dodatkowe finansowanie, wówczas ta, te pieniądze też obniżają opłaty eksploatacyjne naszych najemców.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za informację. Moim gościem była pani Martyna Czarnota z Adgar Poland.
Dziękuję.